W pierwszym miesiącu drugiego roku po wyjściu z Egiptu przemówił Pan do Mojżesza na pustyni Synaj. W oznaczonym czasie Izraelici powinni świętować Paschę. Będziecie ją świętować 14 dnia tego miesiąca o zmierzchu. Świętujcie ją w wyznaczonym czasie, zachowując wszystkie obowiązujące prawa i zwyczaje. Mojżesz nakazał więc Izraelitom świętować Paschę. Świętowali Paschę na pustyni Synaj o zmierzchu, 14 dnia pierwszego miesiąca. Izraelici wypełnili wszystko, co Pan nakazał Mojżeszowi. Znaleźli się jednak ludzie, którzy dotykając ludzkich zwłok stali się nieczyści i nie mogli w tym dniu świętować Paschy. Mężczyźni ci jeszcze tego samego dnia udali się do Mojżesza i Aarona i powiedzieli im: Jesteśmy nieczyści, ponieważ dotykaliśmy ludzkich zwłok. Dlaczego jednak mamy być wykluczeni spośród Izraelitów składających w wyznaczonym czasie dar ofiarny dla Pana? Mojżesz im odpowiedział: Zaczekajcie, aż się dowiem co Pan postanowi w waszej sprawie. Pan powiedział do Mojżesza Oznaj mi Izraelitom. Jeśli ktoś z was lub waszych dzieci stanie się nieczysty, bo dotknął zwłok lub będzie odbywał daleką podróż, mimo to będzie świętować Paschę dla Pana. Niech ją świętuje o zmierzchu, czternastego dnia drugiego miesiąca. Spożywając baranka z przaśnym chlebem i gorzkimi ziołami. Nie pozostawią oni nic do rana i nie połamią kości baranka. Zachowają wszystkie przepisy świętowania Paschy. Kto jednak jest czysty i nie odbywa podróży, a zaniedba świętowania Paschy powinien być wykluczony ze swojego ludu. Człowiek ten poniesie karę za swój grzech. Ponieważ w oznaczonym czasie nie złożył daru ofiarnego dla Pana. Gdyby jakiś cudzoziemiec, znajdujący się spośród Was, chciał obchodzić Paschę dla Pana, może ją świętować według paschalnych praw i zwyczajów. Cudzoziemców i tubylców będzie obowiązywać to samo prawo. W dniu, w którym ustawiono święte mieszkanie, Obłok okrył święte mieszkanie, czyli namiot świadectwa. Wieczorem obłok był jak ogień i taki pozostawał nad świętym mieszkaniem aż do rana. I tak było stale. W ciągu dnia święte mieszkanie było okryte obłokiem, a w nocy jakby blaskiem ognia. Kiedy obłok podnosił się nad namiotem, Izraelici ruszali w drogę. A gdy obłok się zatrzymywał, tam Izraelici rozbijali obóz. Tak więc na rozkaz Pana Izraelici ruszali w drogę i na jego rozkaz się zatrzymywali. Tak długo stali obozem, dopóki obłok utrzymywał się nad świętym mieszkaniem. Nawet gdy obłok przez długi czas był nad świętym mieszkaniem, Izraelici wierni poleceniu Pana nie ruszali się z miejsca. Zdarzało się i tak, że obłok pozostawał nad świętym mieszkaniem tylko przez kilka dni. Wówczas rozbijali obóz na rozkaz Pana i na rozkaz Pana go zwijali. A było nawet tak, że obłok pozostawał tylko od wieczora do rana. Gdy rano się podnosił, Wtedy i oni wyruszali. Czy więc obłok podnosił się za dnia, czy też w nocy, oni zaraz wyruszali. Jeśli obłok utrzymywał się nad świętym mieszkaniem dwa dni, miesiąc, czy cały rok, Izraelici stali obozem i nie wyruszali w drogę. Skoro tylko się podnosił, wyruszali i oni. Zatrzymywali się na rozkaz Pana i na jego rozkaz ruszali w drogę. Pełnili więc służbę wiernie, według rozkazu pana, jak im to przekazywał Mojżesz.